Yo, z tej strony Uszaty, a to pierwszy odcinek z nowej serii KUBOOM. <clears throat> Bardzo przepraszam, że tyle odcinków nie było, ale miałem spory problem techniczny, bo wszystkie moje sprzęty popadały, na którym mogłem nagrywać. Czyli no telefon nie, ale aplikacja się zepsuła i teraz dopiero się naprawiła, nie wiem jakim cudem. PS się zepsuł, no to można było ten przewidzieć akurat. No i ten. Poprzednie serie, sorry bardzo, ale nie będą niestety wznowione. Można się było domyślić, bo zrobiłem pierdylion tych serii. I na razie powinienem przy tej przynajmniej. No, trochę sobie już w tą gierkę pograłem, no po levelu widać. Sporo, zresztą kilka lat w to gram. O nie, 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 nie. Dobra. I no... Tyle mi zostało do ukończenia, tak jakby ten karnetu. No i co? Bronie, no to co? Skin kupiłem to nawet dzisiaj. On wybucha jak ginie, dlatego brońki mam takie, jak sobie ustawiałem i na razie chyba zagram sobie Survival, Gun Game, chyba Deathmatch. No to Team Deathmatch. O, dobra. Pamiętajcie o subiku i łapce w górze. Subiku z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów, które, no przepraszam, ale długo nie wpadały. Naprawdę długo. Dlatego teraz będą wpadał... Wow. Ma niezłą snajpę. Teraz będą o wiele, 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 wiele częściej wpadały. Naprawdę, teraz już postaram się wrzucać te filmy na bieżąco. Kto do mnie nawala? Było. Dlatego, no to jak mówię, filmy powinny pojawiać się na bieżąco, jak nie będzie, to jasne, wiadomo, jakiś problem.
No i co? Gierka jest ogólnie fajna, bardzo fajna. Szczególnie jak się w nią trochę pogra, ma się dużo kasy, kupuje się zarąbiste bronie. Na przykład ja kupiłem sobie tłumik za 18 tysięcy, żeby nie było mnie widać na mapie, tak mój kolega powiedział. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale chyba to jest akurat prawda. To akurat tak. Kurde! Ja nie mogę! Czemu to nie trafia? Mam szczęście, że przynajmniej mój skin wybucha po śmierci. Nienawidzę tej mapy. Ona jest najgorsza. Okej, typ mnie chyba nie widział. A mogłem rzucić ogłuszenie. <clears throat> Dobra, przynajmniej dostał. Jeszcze ani jednego killa nie mam. Coś za dobrych dają przeciwko mnie. Bum, bum, bum. O! A, no to pięknie. No dobra. Minę. Wezmę sobie gnata. Takiego małego. To będzie mi szybciej strzelał. Nie tak jak ktoś snajpa. O, ktoś się zabił na mojej minie. Może to ta laleczka Chucky. Głupia. Myślę, że tam ktoś jest. Myślę, że tam ktoś jest. Jak ta dynia nie umarła? Tak wiem, on też wybucha, bo to jest ten sam skin. Ale what the... Why? Tego już nie czaję. Traf, traf. No dziękuję. Hop, hop, nie ma. Teraz się tak próbuję przyczaić. No pięknie się przyczaiłem, no. O, ktoś zginął na mojej minie. Kolejny. I chyba przydałoby się trochę posnajpić. Jezu! Czemu ten pistolecik nie trafia? Dzień dobry, panie gościu. No na chwilę obecną to nasza grupa na górze.
Snajperów żadnych nie mają. Nie ma kogo zdejmować. Ło! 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 Pięknie. Chyba bardziej muszę tutaj stanąć. Nie, dobra. Z tą snajperką Barrett to nie ma. Nie ma mocnych na tą snajpę. O, na luz. Pięknie. Jakby kto pytał, seria z Fortnite'a będzie za jakiś miesiąc. Jeżeli mi się uda, to za miesiąc będzie, na pewno się pojawi. No, w sumie nie na pewno, bo jeszcze nie wiem, czy na pewno. I ponad połowa tych, co mnie oglądają, nie subskrybuje, dlatego nie, że coś, ale miło by było, jakbyście zostawili tego subika. Przynajmniej. Dobra, nie wiem. Spróbujmy teraz co? Survival nie, bo tego nie lubię. Może Gun Game. To jest super ale da się grać. A, jeżeli chodzi o live'a, na pewno też zrobię w ramach tej nieobecności mojej. To na pewno zrobię live'a, ale <laughs> jeszcze nie jestem pewien, kiedy go zrobię. Ale na pewno będzie. Nie za rok, nie za miesiąc, na pewno za jakieś 3 tygodnie może. To maksimum. Na pewno zrobię. Wpadajcie też na kanał Liona. On też tam ma fajne filmy. I koniecznie zostawcie u niego suba. Jezu, ale mam lagi. O, pięknie. Dobra, idę na moją ulubioną miejscówkę. Szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Do widzenia panu. A, ale mam mało psów.
A, no właśnie, jeszcze jedna prośba. Jak chcecie jakąś serię, polecacie mi, na razie wstrzymam się z płatnymi grami. Przepraszam, wiem, że one są najfajniejsze, no bo są płatne, no to muszą być fajne. Dlatego piszcie komentarze, jakie serie byście chcieli, bo... O nie no, pięknie, samobójstwo. Ale żebym ja wiedział, co mam nagrywać. Dlatego piszcie w komentarzach, bo z tego co widzę, to w ogóle nie piszecie komentarzy pod odcinkami. Może tam jakiś się znajdzie raz na ruski rok. Dlatego piszcie, jakie byście chcieli gry zobaczyć na moim kanale. Może nawet z tego serię ułożę, jak mi się spodoba gra. Żeby nie za dużo było tych serii jak przed przerwą. Bo wtedy to nawaliłem tych serii pierdylion. I oczywiście nie wypał, to był. Giń. O. Już mam tą broń, no nie mogę. Ja mam dopiero kałacha. Tu się można kampić. No matko, trafiaj kałach. Jene. O! Uff, ale miałem farta. Tam ktoś jest, tam ktoś jest. A ja idę po niego, jeżeli nikt mi pleców nie zrobi. Uuu! Ale placek się z niego zrobił. Asysta. Ktoś mi go zarąbał. A, już wiem kto. O, ale rzadko się tutaj respi. To jest moja ulubiona miejscowa. Nikogo nie mogę stąd trafić, to wyjdę stąd. Pójdę sobie grzecznie. Uuu, ale porobieni. Na cacy. Okay, oh boy. Hopsa, hopsa. Au. Nie, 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 nie. Kurczę, to jest taka słabe przekręcanie ekranu, że nigdy się nie da w porę przekręcić sobie. O, plecy mi robi. Jakiś dziadu.
Hop, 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 hop. Jest tu ktoś? Jest ktoś. Dopiero jeden. No kurczę, pytanie. Nie chcę, żeby mi punkty odjęło, bo teraz po ostatniej aktualizacji są punkty. Tylko nie będę skakał, bo wiem, że samobójstwo Teraz to mi na pewno odejmą punkty. Matko. Jest tu ktoś? Tam. Wow! Ja myślałam, że on nie żyje. Ale piękna czacha. Czego zabiłem? Ładnie, ale nadal asysta. Ładnie, ale niewystarczająco ładnie. Jezu, gościu, nie biegaj tak! No, w końcu. O, lepsza snajpa. Gdzie oni są? No, asysta. O nie. X-Men jakiś mnie porobił. Dobra, chyba wiem, gdzie pójdę. Dzień dobry. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, bo nigdy nie pamiętam, gdzie jest mikrofon w telefonie. I czy czasami nie zasłaniam ręką. Tylko teraz postaram się jakoś inaczej grać, bo pewnie zasłaniałem, jak zwykle. I słabo było. 24, a ja miałem 13. Dobra. Dzisiaj to by było na tyle. Jak mówiłem, piszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli. Oczywiście subujcie z dzwoneczkiem i łapkujcie, jak spodobał wam się ten film. Wbijajcie też na kanał Leona. Myli mi się. I subujcie go. No i co? Do następnego. Pa.